Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав до народу: Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як оцей може дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, а я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, буде жити через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Ото слово Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodni nasi ministranci, wielebni siostry zakonne, droga organistka, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Ja jestem chlebem żywym, każe dzisiaj Pan Jezus do nas, żeby wytłumaczyć, pojaśnić nam, w czym naprawdę znajduje się to wszystko, czego my pragniemy. Każdy człowiek dzisiaj szuka tego, aby był zabezpieczony na jutrzejszy dzień. I to jest bardzo dobrze, żeby my dbali za swoje ubranie, za to, żeby był chleb na stole, żeby nie umrzeć z głodu, nie cierpieć biedy. Ale to wszystko robimy nawet do końca nieświadomie, żeby uchronić, żeby zachować swoje życie, żeby uratować ten wielki dar życia. Ale wiemy, że to życie na ziemi nasze, ono jest czasowe, ono nie jest wieczne, bo nawet, jak nieraz mówimy, ptaki, wrony, jakie żyją po dwieście, po ileś tam lat, oni też muszą umrzeć, też oni odchodzą z tego świata. Ale życie ludzkie, jak powie nam Biblia, Pismo Święte w psalmach, to lat siedemdziesiąt, a osiemdziesiąt lat, kiedy my mocni i zdrowi. I to jest bardzo ważne, że my każdy dzień sobie możemy uświadomić, że my jesteśmy starsi, że my czegoś nauczyli się, zakończyli szkołę, chodzili na jakieś wyższe uczelnie, zdobywali profesję, pracowali i każdego dnia jesteśmy blisko nieba. Dla człowieka, który jest mało wierzący, który nie praktykuje swojej wiary, to jest po ludzku taka tragedia, że codziennie człowiek mniej żyje. Ale dla człowieka wierzącego, który pamięta, że jest niebo, że jest Pan Bóg, to jest wielkie szczęście, tak jak dla dzieci, którzy na przykład chodzą do szkoły. Ja ostatnio dwa, trzy dni temu spytałem się w swojej rodzinie e, takich szkolników, którzy chodzą, zaraz zaczną do szkoły chodzić i mówię, że wy na pewno że zaskuczali za szkołą, że chcecie zobaczyć swoich towarzyszy, swoich przyjaciół.
I jakie twoje pragnienie, jak ty pójdziesz do szkoły na pierwszy dzwonek, pierwszego czysła, że zobaczysz nauczycielkę, zobaczysz swoich kolegów, koleżanki, jakie w ciebie najlepsze pragnienie, nowe przedmioty będą. A taki chłopczyk dwanaście lat każe, ja jak pójdę na pierwszy dzwonek, to najlepsze pragnienie, żeby doczekać ostatni dzwonek, kiedy będzie. To jego pragnienie, tak milką raz i rok przeszedł. Ale jeżeli by to dziecko uświadamiało, że ten rok szybciej przychodzi i trzeba będzie z tym światem popraszczać się, pożegnać się, to że wtedy jest insza świadomość. I dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi, jest życie wieczne. Każda strawa, każda pożywa na tym świecie pozwala nam żyć dzisiaj, jutro. Człowiek może najeść się z rana i na przykład do wieczora poczekać, ale kiedy przyjmuje ciało Pana Jezusa, tak jak Pan Jezus dzisiaj mówi, przyjmuje ciało i krew Pańską, to ma życie wieczne. I byli ludzie, którzy to próbowali zrozumieć, o których też wspomina Pismo Święte. Na przykład dzisiaj czytamy szósty rozdział świętego Jana Apostoła Ewangelisty. Ale w czwartym rozdziale świętego Jana jest opisana piękna taka zustricz, spotkanie Samarytanki z Panem Jezusem, kiedy On jej tłumaczy, że przyszedł nabrać wody, ale On może dać wodę takiej, która sama w sobie ma źródło. I ta Samarytanka mówi do niego: Panie, daj mnie takiej wody, żeby ja już tutaj nie przychodziła do tej krynicy i nie musiała czerpać. A Pan Jezus mówi, to jest inna woda, taka, która z serca wypływa, która daje życie wieczne. Tak samo ludzie biegali za Panem Jezusem, kiedy On rozmnażał chleb, kiedy trzy tysiące, pięć tysięcy nakarmił. I kiedy ludzie popatrzyli się, że nie ma Pana Jezusa, poszli, bo Pan Jezus mówił swoim apostolom, pójdziemy troszkę odpocząć. I przypłynęli na drugi brzeg, żeby nikogo nie było, żeby sobie troszkę samemu pobyć. A tam już czekali ludzie, mówili: Panie, jak Ty tu przyszedł tak skoro? I Pan Jezus mówi: wy mnie szukacie, bo jedli chleb do sytości. Bo widzieli cuda, bo widzieli znaki. Ale nie szukacie mnie, bo chcecie wiecznie żyć w niebie.
I dzisiaj Pan Jezus nam chce powiedzieć, że szukanie tego chleba na ziemi to jest dobra rzecz, bo wtedy człowiek pracuje, zarabia, odczuwa wartość tego chleba, nie żeby ukraść, kogoś oszukać, ale własnymi rękami zarobić na codzienny chleb. I wiemy, że Pan Bóg w tym błogosławi, bo każdego dnia prosimy chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ale chleba powszedniego, тобто na każdy dzień, na dzień dzisiejszy. Ale Pan Jezus chce w nas wzbudzić pragnienie, żeby my pragnęli tego chleba, który życie wieczne daje. I trzeba sobie pomyśleć, w jaki sposób, tak po ludzku patrząc, ja zarabiam na niebo. Co ja robię takiego, żeby można było ze sobą zabrać do wieczności. Jaki chleb spożywam, w jaki sposób żyję, jak wierzę w Pana Boga i jak to życie przekazuję innym. I to jest bardzo ważne w naszym chrześcijańskim życiu wierzącego człowieka. Tak jak każdy dobry tato, każda dobra, troskliwa mama, ona nie tylko stara się znaleźć chleb dla siebie, ale nakarmić swoje dzieci, sama czasem nie zje, ale da dziecku, żeby to dziecko nie było głodne. I tak samo trzeba pomyśleć o naszej wierze. Nie tylko, żebym ja poznał Pana Boga, nie tylko, żeby ja był święty, żeby był w Kościele, żeby otrzymał łaskę zbawienia, ale ten chleb niebieski trzeba dać dalej swoim dzieciom, swoim wnukom, przekazać, aby nie było tak, że my jesteśmy nasyceni łaską Bożą, że my najedli się tej łaski zbawienia, a dzieci głodne bez Pana Boga, bez modlitwy, bez życia chrześcijańskiego, bez Bożej kultury, bez kościelnej tradycji. I to jest bardzo ważne, aby ten chleb codzienny dawać swoim dzieciom, aby przekazać naszą wiarę innym. Jeżeli to robimy tak uczciwie z serca, to potem możemy być spokojni, że te dzieci żyją z Panem Bogiem, że oni trwają w Kościele, że nasze miejsce po nas w Kościele nie będzie puste, że tam ktoś zajmie to miejsce, że będzie ktoś, kto będzie po nas też chwalił Pana Boga. I czy później ktoś będzie na jakichś wyższych posadach, mniejszych, czy będzie miał swoją rodzinę, czy pójdzie do klasztoru, czy zostanie kaplanem, to zawsze będzie wspominać tak, jak było w domu.
I nawet sam po sobie powiem, że z wielką wdzięcznością mówię o swoich wychowawcach, profesorach, o seminarii, czy tutaj w Gródku, czy potem w naszym zakonie paulińskim. Ale najczęściej zawsze przypominam to, co było w domu, te modlitwy, te pieśni, nabożeństwa różne. Właśnie to, co było z samego dzieciństwa. Bo zanim było seminarium, to najpierw było to, co w domu. I to był chleb codzienny, ten duchowny chleb. Chleb, który dawał życie wieczne. I dzisiaj Pan Jezus jeszcze raz nas zaprasza. Jeżeli chcesz mieć życie wieczne, nie zapomnij o Panu Bogu. Odczuj to pragnienie swojej duszy, która zawsze prowadzi nas do Boga, która chce, abyśmy żyli z Panem Jezusem. I Kościół dla nas jest tym miejscem, gdzie nam Pan Jezus tłumaczy o tym, czym jest łaska zbawienia, gdzie Pan Jezus podaje nam siebie samego, abyśmy spożywając Pana Jezusa mogli to niebo otrzymać. I będąc w Kościele, w świątyni na mszy świętej, możemy już zasmakować to niebo, gdzie Pan Bóg przebywa, gdzie nas w swoim sercu może uchronić i gdzie naprawdę odczuwamy siebie najlepiej. Dlatego dzisiaj prosimy Pana Boga o to, abyśmy zawsze byli godni tego chleba niebieskiego, abyśmy zawsze pamiętali o spowiedzi świętej, abyśmy pamiętali o Komunii Świętej, o tym, co naprawdę jest najważniejsze w naszym życiu. Bo jeżeli nam nie zabraknie Pana Jezusa w Komunii Świętej, to i nie zabraknie nam tego chleba powszedniego na stole. Bo tam, gdzie jest Pan Bóg, tam jest wszystko, czym Pan Bóg może nas obdarzyć. I dlatego bądźmy my z Panem Bogiem, aby kiedyś też w niebie można było przebywać z Bogiem na wieki. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony Przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.